Hej, mam na imię Petro. Dzisiaj mamy kosiareczkę Hondy na silniku RATO R V sto siedemdziesiąt. Problem taki, że kosiarka w ogóle nie chce gadać. E, sikamy samostartu do gaźnika, to się nam odpala, ale tak normalnie nie chce chodzić. Teraz bierzemy, odkręcamy obudowę filtra powietrza, odkręcamy gaźnik i tam już zobaczymy, co się dzieje. I już gaźnik u nas w rękach, rozbieramy dalej. I teraz tak, mamy czysty gaźnik już na zewnątrz. Musimy jego rozkręcić, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Wyleło się paliwo stare. Po tej śrubie już widzimy, że nic fajnego tam się nie dzieje. Jak widać, że jest syf. Tutaj dokładnie, ale chyba za tym światłem to nie będzie widać. Dobra, rozbieramy dalej. Tutaj już też widać, że jest coś takiego. Mamy główną dyszę, która się jest czysta nawet. I tak, już dostałem dyszę. Zeszło mi to pięć minut, ale co mamy, to mamy. Dalej rozkręcamy tutaj. Wyciągamy dyszę i widzimy, że uszczelka jest zepsuta. Wymieniamy uszczelkę, czyścimy tą dyszę, tą i tą. Czyścimy cały gaźnik i zbieramy z powrotem. No i teraz, teraz co robimy? Składamy wszystko z powrotem. Mamy dyszę, wkładamy tutaj, zakręcamy tutaj gwint, który się nam reguluje minimalne obroty. Wkładamy dyszę tą stroną do środka. Musimy zobaczyć, czy iglica jest dobra, ponieważ jak mamy tutaj syf, to się będzie po prostu przepuszczać nam paliwo i wszystkie paliwo się wycieknie.
Uścieleczka. Musimy też spojrzeć na to, że ona musi być równiutka. Zakładamy to na kosiarkę. I już pokazuję. Duże cięgno wprowadzamy tutaj, sprężynkę tutaj, odsanie mamy tu i od drugie cięgno odsanie mamy tu. I teraz z powrotem zakładamy nasz. A teraz spróbujemy jej odpalić. Jak było słychać, pracuje ona równiutko, także polecam do czyszczenia gaźnika we własnym zakresie. Albo za namiarami pod wideo.